Dobra, minęło trochę czasu. Dokładniej parę tam, nie wiem, pograłem sobie pół godzinki może. Zdobyłem... Co to jest? Może nie sądzę, co wziąłem. Ogólnie zrobiłem miniaturkę, to chciałem zrobić miniaturkę, to game mode odpaliłem tylko dlatego, aby miniaturkę zrobić, ale tego nie będę na pewno używał. Musiałem niechcący to podnieść. Albo coś. To jest blok kości, to co mi się nie przyda. I mam na tyle farta. Ten seed jest po prostu cudowny. W poprzednich dwóch odcinkach macie tego seeda. Tam da się zrobić jakiegoś zbliżenie tam w Minecraft? Pewnie da się, ale ja nie wiem. Tam jest twierdza, przynajmniej kawałek. Widziałam, że tam jest blaze. Ale problem jest taki, że muszę się tam dobudować, a gdy spadnę, to umrę, a gdy umrę, to po mnie. Albo nie, dla ciekawości nie ustawię spawn pointa. Tylko ja tutaj raczej nie wrócę. No kurde, ciekawy będzie ten Minecraft. Boję się, że w każdej chwili jakiś ghast albo blaze we mnie strzeli. I to jest najbardziej straszne. No pa, widzicie tylko? Bo mi się dokopał tam. Ty, to jest lepszy plan. Dziwna muzyka leci w Netherze. Nie mówię, że zła, ale dziwna. Szkielet. Okej. Nie chcę się sobą bić. W poprzednim odcinku się przez pół odcinka biłem z wami. Jeśli nie wiecie, to musicie zobaczyć, bo ten Minecraft skrywa naprawdę dziwne tajemnice. Ja myślałem, że to wszystko, co ten Minecraft nam ukaże, a to jednak nieprawda. Mam 5 diaksów. To dobrze, bo mogę zrobić enchanting, ale inna sprawa, że nie mam obsydianu. Tutaj powinien być netherite ten cały.
Ale czy chcemy szukać netherite'u? Odpowiedź brzmi na pewno nie. Od razu, gdy tu jestem, chyba mogę przepalić żelazo. Myślałem, że spadnę. Jedna pochodnia. Pochodnia. A, dobra. To se lag mózgu, lag mózgu. Endermana słyszę. Obok. Jezus Maria. Czy dam radę z Endermanem? Nie muszę zrobić pereł. Jest. Okej. No to za enchant? Jedwabny dotyk. Jedwabny dotyk mi się przyda. Patrzę na to, że dostaję rudy, a nie te, no to chyba nie. Biedna szybko w sumie zbieram te itemy, no to no. Tutaj mamy portal, ja się boję, czy on przypadkiem tam się nie wydostał albo coś. Pro Minecrafter, to właśnie ja. To nie miało być tak, że chciałem się tam podbudować i nie dostać obrażeń. To miało tak, że dostanę obrażenia. No nie, ty mnie nie widzisz. Kucam. Kucam tam. No to tak mocno spowalnia. Pewno zawsze, ale że ja nie wiem. Dobra. Nigdy i to nigdy w Minecraft nie wydobyłem... Nie, kiedyś wydobyłem. Tego nowego surowca z Endu. I sprawa jest taka, że nawet nie wiem, jak wygląda. Tak dokładnie. Jak będę musiał uciekać, to będzie masakra. No, coś złotego na sobie mam. Nawet nie wiem, co to za enchanty ma. Nie no, błagam. Widzieliście to? Pro Minecrafter normalnie. Fuck. Szkoda, że nie jestem dobrym montażystą, to bym sobie ten zrobił jakiegoś timelapse, jak się kopię. Jak spadnie coś mi na głowę, to się zesram. Inaczej, dostanę zawału, bo zesrać, no to... W sumie... Dobra.
Lawa wpada, cieknie. Ja muszę do nich podejść. Auć. Umrę. Jest. Jestem jednak pro Minecrafterem. Ale starczy, nadal nie umiem korzystać. Pro łucznik to właśnie ja. Nie, tak naprawdę nie umiem strzelać z łuku w Minecraft. Wziąłem sobie. Nie, palę się. Co wy? A ty to skąd? Super, kamienny kilof na pewno się przyda. Nie mogą umrzeć. Na razie robię tak. Jezu, ile mam syfu. O mój Boże. Przydatki mi się nie przydadzą. To był taki głupi pomysł, co ja zrobiłem. Dobra, mam. Jezu, oni jak jakiś Vader oddychają.
Okej. Jezus Maria. Jeszcze to mam. Fajny odgłos wydają. Nie? Aha. Widzę Blaze'a, on widzi mnie. Nie! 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 Chciałam już pochwalić ten system walki w Minecraft na Javie, ale przez to mi z klikiem walnąłem piglina. Wy to słyszeliście? Czarnuch. Znaczy czarny szkielet. Co to? Nie. Wypierdalaj. Przepraszam, że tak powiedziałam, ale nie lubię tych bananów. Ile ja mam? 3. 3. Kwestia jest taka, że nie wiem, nie pamiętam, ile tego potrzebowałem. O, słyszę za oknem jakiegoś drivera. O fuck. Idź stamtąd, skąd przyszedłeś. Czyli w sumie stąd. Kurde, światło mi monitor i przez to nic nie widzę. No weź stąd sobie idź. A ty co, myślałeś, że cię nie widzę? Out. Tu, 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 tu. Tu jest wyjście. Więc źle poszedłem. Ciekawe, ile ten odcinek ma już minut. Musimy sobie coś ogarnąć, aby wiedzieć.
Co my tu mamy? Nic. Z tego, co obliczyłem, a nie umiem liczyć, znaczy umiem liczyć, ale moja matematyka jest taka jak... Nie wiem. To potrzebuję jednej chyba? Mam przynajmniej nadzieję. Ty. O mój Boże, nie. Dobra, dobra, dobra. Inny blaze, inny blaze. Nie ty, szmato. Dziękuję. Ale jakiś... Czemu w Minecrafcie musi być tyle zombie? Nie dostałam od niego. Dostałam? Nie. Kurde, właśnie jest taki problem, że ja nie wiem, ile potrzebuję. Ja chcę być czarnym szkieletem. Blaze, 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 blaze. I tu był Wither Storm. Blaze. Gdzie? Jak chcę, to ciebie nie ma. Jeśli nie chcę, to ty zawsze musisz być. I to jest zawsze, w każdej grze. Każdy na pewno to ma, że jeśli chcecie, żeby dostać coś... No nie. Idź sobie stąd. Nie wiem, boję się, że... Ile ich tu jest? Nie lubię z łuku strzelać. Kurde, cały odcinek w Netherze, zero bicia się z Witherstormem przez odcinki 3, nice. A! No kurwa, ty się robi żarty. Idź. Nie, nie kochała cię mama, czy co? <gasps> Dziękuję ci. Jezu. Santa Maria. Na pierwszy rzut oka widzę, że nie mam jedzenia. Nie pamiętam, skąd przyszedłem, taka sprawa jest. Biegnij, biegnij, biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij.
Skąd ja przyszedłem? Stąd. Stąd? He? Tak. Inna sprawa, jak mam stąd wrócić? Tędy poszedłem, ta. Kurde, skąd wyszła jedzenie? Z game moda, albo z game moda, ewentualnie z game moda. Ja myślę, że z game moda, tak, to będzie dobre. Nie, tak na serio. A. To, tak też można rozwalić mi przejście. Gorzej, gdy to wszystko nagle się tak zapadło. Wyobrażacie sobie ten cały most tutaj, który miałem, nagle runie wszystko na ziemię. 22 level. Potrzebuję 30 plus... Kurde. Jest. Ciekawe co... W sumie co? Nie. Ciekawe, co właśnie u tego Witherstorma, ale zastanawiam mnie, mam jedną myśl po tym, co... Myślałem, że to jest jakiś potwór z oczami. Nie wiem czemu, ale myślałem. A w sumie nie będę tego niszczył. Czego ja potrzebuję? Butów. Obsydianu nie zdobędę. Znaczy zdobędę, ale nie tutaj. Co potrzebuję, to potrzebuję. Robię enchanting, ale to najpierw na zewnątrz. Ale chwila, nie zrobię enchantingu. Tam, wraca mi tu nagle, słyszę dziada. I spokojną muzyczkę, nice. Kurde, nie wiem, czy przypadkiem teraz nie zakończyć. Okej, to on ma taki... W sumie film, szybko sprawdziłem, ma 18 minut. To idealne, aby zakończyć. W sumie jeszcze 5 minut bym mógł to pociągnąć. I w sumie pociągnę, bo chcę i tak zrobić...
A, to 4. W sumie... Kiedy ja sobie robiłem enchanting? Dawno. Ale fajną muzyczkę ma ten Wither Storm. Gorzej, gdy zakłóca ją swoim darciem mordy. Niech to szybciej. Dobra. Teraz poradnik, jak nie enchantować itemów w Minecraft razem ze mną. Cześć, potrzebuję miecza. A właśnie, ja jeszcze przypomniałem się, jestem debilem, debilem, debil. Jeśli widzicie kogoś, kto wyglądałby jak ja, ale nie wiecie, jak wygląda, no to szczęście, to debil po prostu. Chciałem zrobić ten diamentowy miecz później, ale i tak, i tak będę musiał go zrobić. A ja wiem czemu ten, dajcie mi chwilę. Dobra, jestem, mam nadzieję, że wszystko słychać. Potrzebuję drewna. W sumie? Teraz siekiera. Nie widzę, więc nie ma. Trochę to zajmie, bo muszę wydobyć ileś tam drewna i to w sumie nie tak mało. Nie tak kopię. Popatrzyłem na swój ekwipunek i ogarnąłem, że mam takie coś jak wiadro z wodą, więc tak bym mógł jeszcze się uratować, ale wiadro z wodą u mnie, nie pamiętam, jak wyglądał, bo wiadro z wodą robiłem bardzo... Wiadro z wodą. No, wiadro robiłem bardzo dawno kiedyś, więc nie wyjdzie mi, a poza tym potrzebuję elytry, bo potem, gdzie tam, nie wiem, czy to prawda, ale pewnie ta, potem już otworzył w łbie taki portal na czole lub coś takiego i będzie trzeba tam wlecieć, więc jednak elytra będzie potrzebna. Okej, nie wiem, na czym skończyłem, bo musiałem przestać grę. Mamy takie itemy. Czemu łuk taki beznadziejny? Bo i tak mi się łuk nie przyda po biciu mobów. Zrobiłem go tylko po to, aby... Bo chciałem dostać fajne enchanty i są dobre, ale mogą być lepsze. Ten odrzut mnie wkurza. A nie wiem, czy <clears throat> da się enchant wywalić ten, który jest. Enchant tutaj zostawię. To wygląda trochę jak tego. Nie pamiętam teraz.
Wziąłem sobie to, elytrę, fajerwerki i to wszystko, co będę brał z Game Moda. To tylko tyle. Co to robi, potem się przekonacie. Kiedy miecz mi nie zadziała, to się wkurzę, bo potem będę musiał coś z nim zrobić. Moja głowa. I chwila. Mam jakąś chorobę na sobie. To ten Wither już jest tym, chyba odpowiednio zewoluował. A i tutaj był niedawno promień. I teraz tylko muszę iść do góry. To trochę potrwa, więc widzimy się, kiedy będę na samej górze, albo będzie mnie wciągał. O, mam na sobie tą chorobę. Jak to wyłączyć? Tu i to. Wither Sickness. To robi ten efekt, że muszę pić te zupki, bo to mi kradnie HP. Można tak nazwać. Więc damy sobie o tak. Kurde, wkurza mnie to, bo nie mam więcej pochodni, a tu jest ciemno strasznie. Ale zaraz powinien się wykopać i bo Wither będzie na mnie czekał. Jest. Chyba nawet nie wiem, czy zapauzowałam nagrywanie, ale dobra. Sysa mnie. Sysa mnie. A właśnie, ja nie umiem używać elytry, taka sprawa. Łap mnie. Widzicie? Tego dziada. Trzeba mu strzelić w oko. A ja dobrym strzelcem. Jak się lata w Minecraft? Tak. No może trzeba najpierw założyć elytrę. O tym tak nie pomyślałem. O, działa, działa, działa. On przed sekundą był mniejszy, mi się wydaje. I on tutaj, tam gdzie pokazuje mniej więcej, powinien mieć potem takie coś. On mnie nie goni. On mnie goni. A więc tam mnie goni. Mamy tu. O, mamy tu łódkę. Gdyby mnie nie gonił, to bym ją przelutował. A więc to był odcinek z Witherstorma. Kolejny będzie niedługo. Pewnie po tym, jak zostawicie fajne wyświetlenia i takie inne pierdoły pod odcinkiem. To nara.